Tu się szpadla nie da wbić.
Nie narzekaj, ważne, że jest łąka. Witamy, witamy.
Hej.
Popraw grzywkę.
Nie, bo mi coś wpadło do oka. Jaką grzywkę?
Pogoda.
Ja nie mam grzywki.
Pogoda dzisiaj fajna, taka kurde dziewięć dwa pięć.
No, taka na deszcz.
No. Ale jak jest wolna i wolna chwila, także świeżo skoszone, jeszcze baloty stoją. Lecimy, lecimy z koksem, zobaczymy, co tutaj w ziemi pisz, piszczy. Do pierwszego fajnego. Powiem wam, że hmm, wziąłem pinpointera, a znowu się wyłączył. Skubaniec, nie wiem, coś chyba jest z nim nie tak. Będzie trzeba go wyrzucić. Szkoda dziada nosić. Kamyk mi się pokazał. Sygnał jest jeszcze głębiej. Z tego, co wykrywacz pokazuje. Ciekaw jestem, co to jest. Taki niebieski. Heh. Ładny do akwarium by był. No ale nie mam akwarium. Dobra, kopię dalej.
No i zaczynamy dzisiaj. Dzisiaj taka łączka wykoszona, prosto świeżo wykoszona, ale dzisiaj, słuchajcie, ziemia jest mokro, jest bardzo jest mokro. Sławek z kimś tam rozmawia przez telefon. Strasznie mokro, a ja, słuchajcie, mam pierwszą monetkę. Te monetki dzisiaj, słuchajcie, nie będą w jakimś super stanie, bo jak widać tutaj jest dość mokro, więc, więc zresztą widzicie, jak to wygląda. Ale jest pierwsza monetka i jest to dziesiątka. Czekajcie, troszeczkę wyczyszczę. Wychodzą czerwone. Sygnałów jest tutaj multum, jest strasznie dużo rudy. Naprawdę, masakra. Wszystko, wszystko dzwoni. Cesarstwo, dziesięć fenoli. Cesarstwo. Także zaczynamy od ciekawej monetki czerwonej. <laughs> Wszystkie takie będą tu wychodzić. Ale jest, także lecimy do następnego.
Pierwsza moja moneta wygląda tak. O. Taki kloc. Piękny, kolorowy sygnał. Dobra. Oj, Ola dziś uciekła. Lecimy dalej, póki nie pada.
Dzisiaj pogoda, powiem wam, coś się psuje strasznie. Ma padać u nas, a więc nie będę marudzić, bo chmurki, patrzcie, jakie ciemne. Także kurczę, jak coś lunie, to nie zdążę do auta uciec. No ale cóż, może urosnę. No, a ja, słuchajcie, mam kolejny fancik. Tym razem jest to, słuchajcie, guziczek.
Coś tam na nim jest. Czy coś będzie lepiej widać? Zaraz go wyczyścimy i zobaczymy. Pewnie prusaczek, ale zaraz zobaczymy. Czekajcie, wyczyszczę go troszeczkę. Jak już wiecie, wszystko to wychodzi czerwone, bo jest tutaj tak dużo rudy, że łomatko. Masakira. Wszystko, wszystko piszczy tak naprawdę na wykrywaczu. No ale cóż, przeżyjemy. Zresztą to widać, jaka ta ziemia jest czerwona. Czekajcie, czekajcie, troszkę to wyczyszczę. O, no jest tutaj, słuchajcie, herb z koroną. Strasznie zajechane, no niestety, taka ziemia. No jest to taki dwupłaszczowy, o. Jakie jest wszystko czerwone, łomatko. Ale jest guziczek, no jest to prusaczek. Może nie jest za ładny, ale jest kolejny fancik. Dobra, lecę, bo naprawdę mnie ta pogoda, ten deszcz mnie naprawdę złapie. Także lecimy, do następnego. No, powiem Wam, że myślałam, że tutaj raczej nic ciekawego nie znajdziemy. A ja, słuchajcie, mam praktycznie... Zrobiłam może cztery kroki i jest, słuchajcie, kolejna krągłość. Tam był guziczek, a tutaj jest kolejna krągłość. I biło dość wysoko, chyba z osiemdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu, więc myślę, że to będzie prusaczek. No ale zobaczymy, czy w ogóle cokolwiek na tym będzie widać, bo powiem Wam, że będzie ciężko. Tak myślę, że to jest prusaczek. Czekajcie, troszkę to wyczyszczę, zobaczymy, czy cokolwiek tu będzie widać. Bo ta ziemia tutaj, jak już mówiłam, jest naprawdę... Czy to będzie goła blaszka. Hm. No, tak jak przewidywałam, słuchajcie. Tak jak przewidywałam, będzie to goła blaszka. Nie będzie kompletnie nic widać, patrzcie. Widzicie? Kompletnie. Ale tak myślę, że był to prusaczek, bo wielkością i sygnałem, zresztą jakieś tam zarysy, tutaj jakieś tam zarysy tego herbu, co coś tam, coś tam się bija. Oj, niestety, no niestety, trudno. Lecimy dalej, oby, no, oby następne monetki były chociaż w trochę lepszym stanie, także lecimy. No i słuchajcie, słuchajcie, kolejna monetka, kolejna krągłość. No i monetek dzisiaj jest, tylko że te monetki, o Jezus, jeszcze robaczek, patrzcie. Glizdunie. Fuj.
No, monetek dzisiaj jest, tylko że wszystkie są w stanie takim właśnie wychodzą. Czyli nic nie widać. Tutaj już widzimy, że jest to prusaczek. Z pewnością jest to jedynka. Tam, tam była, mi się wydaje, że poprzednia monetka to też był prusaczek, tylko to była chyba, czekajcie, troszkę wyczyszczę. Na moje oko to taka trójka była, trzy fenolki pruskie, ale była strasznie zjechana, tam to już nic kompletnie nie było widać. No tutaj też powiem Wam, ojejku, może wyostrzy, o. Widać fenik, fenik, jeden fenik, cieniutkie jak sreberko normalnie. O, i prusaczek. No stany tutaj wychodzą mierne, bardzo mierne, a nawet katastrofalne. Ale nic, nie narzekamy, lecimy. Może jakie sreberko się trafi, to miejmy nadzieję, że sreberko wyjdzie w stanie idealnym, także lecimy. O ile go nie przydzwonię szpadlem, nie? Bo znając moje zdolności, to wszystko możliwe, nie? No ale cóż, nie będę wróżyć, pomarudziłam, lecę. Dziesiątkę wykopałam najpierw. Później po, przypuszczam, że to jest czwórka, czwórka albo trójka, później jedynka, tu już trochę lepiej widać.
Czwórka.
No i guziczek.
Prusaczek. No kurde, patrzcie. Zgnite, bo zgnite, ale coś się dzieje.
Wszystko czerwone.
No bo mokro tu jest, mokro tu jest i bardzo rud, taka ziemia, jakby ruda żelaza, nie?
No.
No super. Ty, ja nie mam nic. Nie mam nic, same żelazo. Muszę, muszę zmienić ustawienie.
Mam jeszcze, jeszcze jednego guzika, ale ten guzik jest gładki, ale może, może kiedyś coś na nim było, nie?
No to ten zwykły taki.
No.
Zwykły zwyklak? Nie, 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 nie jest zwykły. No może coś było.
Może coś kiedyś było na nim, ale jak było, to wygniło totalnie, nie?
Mhm.
Człowiek już przyszedł, poszedł na łatwiznę, bo tam jest piasek, to poszedł tam lepiej, tam mu się będzie lepiej kopać, nie? Tu mu się nie chce leniowi kopać, nie? A, poszedł na łatwiznę, gdzie tylko bijesz szpadelek i piaseczek, nie? Oj, mówię wam. A ja, słuchajcie, mam kolejny dołek czerwony. I jest kolejna monetka. Tym razem, jak już widzimy, jest to dziesięć groszy z P R L u. O. Ale patrz, no dziesięć groszy wychodzi w idealnym stanie. Słuchajcie, wszystko widać. Zaraz jeszcze tylko przeczyszczę. Zobaczymy, kogo to dzisiaj będziemy pozdrawiać. Czekajcie, bo to trzeba troszkę ugatki wyczyścić. Czy my tu będziemy widzieć, kogo będziemy pozdrawiać? Ja powiem wam szczerze, że ja nie widzę. Hmm. siedemdziesiąty szósty chyba. Tak mi się wydaje, że tam jest siedemdziesiąty szósty. Także pozdrawiamy serdecznie. No i słuchajcie, masakra, po pół godziny nic kompletnie nie było, oprócz polmosów. Teraz wyszła monetka. Jest to chyba dwadzieścia groszy.
Albo pięćdziesiąt, nie dwadzieścia groszy. Zobaczmy, kogo będziemy znów pozdrawiać. Tym razem kogo będziemy pozdrawiać. Poprzednio było chyba siedemdziesiąt sześć, a teraz będziemy pozdrawiać. Już patrzymy, tutaj już lepiej widać. sześćdziesiąty ósmy. Wygląda na szóstkę. Chociaż z przerywnikiem na piątkę, no ale raczej sześćdziesiąty ósmy?
Który? Ósmy, szósty nie.
Mówię sześćdziesiąty ósmy albo pięćdziesiąty ósmy. <laughs> A ta szóstka tak wygląda, wiesz, tak albo pięć, albo sześć. Także pozdrawiamy serdecznie i lecimy. Bo chyba, słuchajcie, chmura przyszła coraz większa. I jak będziemy musieli uciekać do auta, to gwarantuję wam, że będziemy mokrzy. <laughs> Trochę daleko mamy.
Powiem wam tak, poza śmieciorami wychodzą tylko śmieci. Teraz się zaświeciło na złoto. Pewnie był zegareczek albo zegarek. I pewnie to jest pozłocone. Ale to jest kawalątek. Chyba że jest więcej. A, ta rana wygląda mi na świeżą. Także zaraz będziemy patrzeć. No i pogrzebałem trochę jeszcze głębiej. Jest druga strona rany. Ale tutaj, jak widzicie, już złota nie ma. Niestety. No i zaczęło kapać. Powiem wam, że będziemy się zawijać. Jeden z ostatnich sygnałów. Mi się marzy chociaż jedna monetka dzisiaj. Bo jak nie, to, to mnie tu nie było. To normalnie wstyd, wstyd, wstyd. Nic nie wykopałem. Same kurde śmieci. Klątwa jakaś. Albo nie wiem co. Pięknie jest w dołku. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Same śmieci. To, to nie jest realne. To jest normalnie dzisiaj klątwa. Dobra. Pakujemy się, bo pada. O, jeszcze mrówki będę do kieszeni wrzucił. Ja się poddaję. Ja już mam dosyć.
Kurna, ciężki.
Ciężki, bo z ołowiu. Aha.
Taki wiesz.
No, ładny.
Nie wiem, taki jakiś ciężki.
Ładny. Ładny, taka prosta, prosta forma. No, starszy.
Taki inny niż zawsze kupujemy, <laughs> obym powiedziała.
Starszy. Ten jest z czternastego wieku. Byście widzieli minę. No.
No.
Dobra. Ja się poddaję. Wyłączam sprzęt.
Ty nic nie nakopałeś?
Nic kompletnie. Mnie tu dzisiaj nie było.
Nie było cię dzisiaj. <laughs>
Nie.
No ja trochę fantów dzisiaj nakopałam, ja nie wiem, co ty dzisiaj chyba chodziłeś, nie wiem, po, po, za mną?
To za karę, za karę, że nakopałaś, to dzisiaj ty zmontujesz odcinek.
Tak. Dobra.
Tak? No. To pooglądane. Dobra. Lecimy. Dwa grube kotlety. Żeby nie było, że, że się obijałem.
No jeszcze jakieś łuski, no właśnie.
Łuski masz. Mosiąc. Mosiąc. Kamyczki do akwarium. Aluminium, aluminium. Yy, kula muszkietowa. Ale plaskata. I takie tam, jak widzieliście, zegarki pierdoły. Tutaj prawdopodobnie kawałek dzwoneczka albo coś w tym stylu. Bliżej nieokreślony metal kolorowy, ale chyba srebro to to nie jest. Co my tu mamy? Ważne, że zbite. Mauser, zgnitek i tu kolejny też, ale raczej datę będzie ciężko. Kurde, zmęczyłem się. Zmęczyłem się normalnie tutaj na tym. O, i guziczek.
No to jest ten guziczek, coś mówiłam, że bez niczego wyszedł, nie?
No, gładki, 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 no. No, ale to go później. Albo od razu go wezmę. Tak, o kurde, także tyle. Witamy, witamy.
Hej.
Pierwszy dzień lata dzisiaj. Już dwadzieścia dwa stopnie, co będzie o dwunastej, to ja nie wiem. Yy, łączka ogrodzona.
Do dwunastej jeszcze daleko.
Jest szansa, że nikogo tutaj nie było. Przejechała auta. Przy samej drodze, tak, tak, tam gdzie Ola lubi najbardziej, czyli jak się zatrzymują, trąbią, machają. <laughs> No ale musimy sprawdzić. Następne auto jedzie. Dobra, do pierwszego fajnego. Ale ptaszki dają dzisiaj pięknie. Cieszą się chyba tym pięknym dniem. Tu widziałem, tu wypadła.
Dycha Adolfowa. No ale konkurs wygrany. Zaczynamy od Adolfa. Co ma? Kluczbork? To u nas.
Spółdzielnia urzędu coś tam chłodniczego.
No.
Spółdzielnia pracy chłodniczego coś. Klucz, bo...
Regionalny fancik opolski.
Mhm.
Mhm.
A co się nakopałam?
Mhm.
Pewnie jakieś lodówki.
<laughs>
<laughs> Ale...
Nazwa gazu, ciężar zbiornika.
No, mówiłam, że od jakiegoś tego.
Gdańsk Orunia. E, O S M Kluczbork. Roszkowice. Roszkowice to też gdzieś tam pod brzegiem było, nie?
No, jest, są to Mrożkowice, no.
Mhm. Pozdrawiamy Gdańsk, pozdrawiamy Kluczbork i pozdrawiamy Roszkowice. <laughs> Fajny fancik, trochę taki ten, no ale nie wiem, czy to nie tutaj amoniak jest jeszcze. Czy to nie był po prostu jakiś yy, zbiornik, jakiś mauser czy coś na jakąś chemię.
Zbiornik na coś. Może, może być.
No, ciepło, nie?
No, troszkę.
Pora się rozbierać. Fajnie jest, bo wychodzi, fanty są głębiej, wychodzi zawsze kosteczka, kosteczka jest pusta, nie muszę jej dziabać. Zawsze, no zawsze, kurczę, wykopałem dziesięć dołków. Dopiero mamy łuskę czy nabój? Nabój. Nabój. Był z łódką, bo resztka, widzicie, resztka metalu z tej łódki, która trzyma, jest tutaj na łusce, na spłonce. No to nic, kopiemy głęboką dziurę i zasypujemy dziada. Zaraz polecimy do Oli zobaczyć, co ona tam fajnego trafiła. Ja się pochwalę tak szybko zapięciem czy klamerką. Chyba z plecaczka niemieckiego. Co tam mają? Monetkę? No to lecimy do Oli.
No to słuchajcie, jak na razie to jakaś taka lipa, same śmieci. I to grube śmieci. Hm. No cóż, gorąco się zrobiło. Przed chwilą straż była, pewnie jakiś pożar. A ja słuchajcie, mam w końcu pierwszą monetkę. Jak już widać, to jest dwa złote z P R L u.
Dwa złote. Teraz zobaczymy, kogo będziemy pozdrawiać. Troszkę wyczyszczę. siedemdziesiąty szósty chyba. Tak jest, siedemdziesiąty szósty. Pozdrawiamy serdecznie. O, patrzcie, jeszcze nie miałam robaka na palcu. Pozdrawiamy serdecznie i lecimy. Do następnego.
To drugie pole ze zbożem też jest nasze. Już raz tam kiedyś byliśmy. Trafiliśmy akurat, że nie było zasiane i tam wyszło srebrne dziesięć groszy. tysiąc osiemset czterdziesty. Moje pierwsze w życiu. Tam bliżej, bliżej stolicy te monetki wychodzą. Tutaj na Opolszczyźnie niestety nie ma szans. Także mega cieszy, chociaż stan był taki słaby, no ale moneta wykopana dużo bardziej cieszy niż kupiona. Także dobra, na razie pół kieszeni śmieci, nic ciekawego nie wychodzi.
Fajna miejscówka. Ktoś ma bardzo ładną miejscówkę koło lasu. Łąka. Przy samej drodze oczywiście. Super teren. Znaczy super, no super widoki. Bo tak jeżeli chodzi o wykopki, to na razie tak średnio lipa. No ale cóż. No ale nieważne, lecimy dalej i mamy kolejny dołek i mamy kolejną krągłość. Myślę, że to jakiś fenolek tym razem będzie. Zaraz zobaczymy. Się przekonamy. Oj, chyba ktoś go... Tak, jedynka jak już widać. Adolfowa. Zajechana. Trochę ją przeczyszczę, ale... Dzisiaj ma być bardzo gorąco. Już jest gorąco, jest godzina, nie wiem, dziesiąta. Już jest gorąco. A słuchajcie, mają być burze. Także lecimy. Pokopiemy z dwie trzy godzinki, ile damy rady. A potem ich leje, nie? <laughs> Także do następnego.
Ale bacior, o kurde, no dawno takiej nie widziałem. Kawał dziewczyny. <laughs> No, a tutaj jak właściciele przyjadą, to zapytam, czy można by, pewnie kozaki są. Także można by tu przyjechać na grzybki. Pani Ula, jak dobrze pamiętam. No, trochę ciasno, żeby połazić. Jeżeli to jest sto lat na szpadlu. <laughs> Ja pierdzielę. Mówię sto lat na szpadlu. Nie mówcie, że to jest gold.
Ja pierdzielę. Nie, no niemożliwe. Czekajcie, ściągnę rękawice. Niemożliwe, za wysoki sygnał. To, to... Chyba że srebro pozłacane. Mam medalik taki, jakby to powiedzieć, osmański, arabski, coś takiego. Co? On jest złoty. Złoty. Widzicie? Nawet ona w to nie wierzy. Dajcie chwilę, albo nie dajcie chwilę. Ja sobie pomogę. O. Nie, to nie jest złoto. Nie, to nie jest złoto, to jest aluminium. To jest aluminium. Jakaś pamiątka pewnie z Turcji albo coś. Idę Olkę zrobić. Przejdę się. Patrzaj.
Co? Tak, złoty. Złoty aluminium.
Mówisz?
No.
Nie jest złoto? Nie? Skąd wiesz?
Pozłocane raczej jest.
Skąd wiesz aluminium?
Przecież przebija się taki ten jasny tutaj.
Co ty gadasz? Ja myślałem, że mam złotko. Piękny jest.
Raczej to jest.
No niemożliwe, żeby to nie było złoto.
Możliwe, możliwe. Ty idź, szukaj lepiej monet, a nie.
Kurde, człowiek raz trafi coś fajnego i, i... No patrzcie, jak to wygląda. No przecież to jest...
No.
No złoto, no. <laughs> Nie no, ale ciutkie aluminium.
Leciutkie to jest aluminium.
No nic. Dupa zbita.
Trudno. Szukaj dalej.
Jak to Ola mówi, dupa zawsze z tyłu.
Dupa zawsze z tyłu, tak jest. No to słuchajcie, lecimy dalej. Sławek coś tam ryje. Słońce świeci w najlepsze, a wręcz parzy, że tak powiem. No ale nie ma co narzekać, w końcu się zaczęły jakieś takie cieplejsze dni, bo ten maj był tragiczny. No i słuchajcie, kolejna dziurka. Tutaj sucho, widzicie, chociaż u nas padało, a sucho masakrycznie. Kolejna, słuchajcie, dziurka, jest kolejna krągłość. Obstawiam, że jest kolejny fenolek. Zaraz zobaczymy.
Ale tak myślę, no tak jak już widać po zarysie, znów jest jedynka i znów jest Adolf. Tak jest.
Zrobiłem dosłownie metr. Kolejny sygnał. Już trochę obczyściłem. Spinka do włosów, prawda? Cynkowa. Ciekawe, jakie to są lata. Czy to już jest P R L? Patrzcie, nawet się rozdziawiła. Calutka.
No widzicie, Sławek się chciał pochwalić swoim złotym medalikiem. Okazało się, to to jest aluminium. Niech szuka dalej, może mu się w końcu trafi, nie? No i słuchajcie, mam kolejny fancik, kolejna dziurka, kolejna monetka najprawdopodobniej. Jeszcze nie wiem, co to jest, zaraz zobaczymy. O Jezus. Kolejny Adolf chyba. No cóż, dzisiaj fanty, słuchajcie, nie są za ciekawe. No ale nieważne. Ważne, że pospacerujemy, pokopiemy, odpoczniemy, posłuchamy, jak ptaszki śpiewają. Dobra, już pomarudziłam, to lecę dalej.
No i tyle śmieciorów wyszło. Także będziemy musieli połączyć ze dwa wypady. Ola trafiła łuskę z pepeszy. Tak. Pierdółka. Pierdółka. Nie ma śmieci, nie ma sygnałów. Nie ma czego szukać.